Hej, witam na kanale. Dzisiaj mam giga 7 z 11 i krzyżóweczkę za trójeczkę z numerem 7, 7. No to zaczniemy sobie od tej małej i będziemy szukać E i L. Chyba wszystko. Dobra, kolejne A i G. Czy nam A coś tu pomoże? Oby. A i G. Chyba wszystko. Dobra, to kolejne T i U. T i U. Tu mamy T. Tu mamy U. I tu jest jeszcze T. To chyba wszystko. Dobra, kolejne Z i M. M. Tu mamy Z-ki. I chyba wszystko. No to kolejne dwie. N i I. I. Tu mamy I i N. N. I N. Tu mamy N. I chyba wszystko. Dobra, kolejne R K i Y. Tu mamy pierwsze słówko i szukamy dalej. R, tu Y, tu mamy R, R, R. I chyba wszystko. Kolejne P i J. Jest J, jest P. No i chyba wszystko. To kolejne F i O. O. Tu mamy O, O, O. Tu jeszcze O. I tu jest jeszcze F.
Tu jeszcze jest O. No D by dali. Było fajnie, ale znając życie to nie będzie. Oczywiście W i S. K nie było. Tu jest drugie. Tu jeszcze było M, ale nie było D. Także nie mamy trzy słówka. Także gdzieś zgubiliśmy jedno słówko. No to szukamy. H nie było, K nie było, P też nie było. To jest jedno, dobra. S. Było S, to na nie daje K. Nie było P, było P. Tu mamy trzecie słówko. Tak jest i to jest wszystko. Także mam zwrocik. No to teraz weźmiemy się za giga z numerem 11 i szukamy siódemki i mnożnika. Może jakiś mnożnik by się trafił. A mamy korale, czapkę, pierścionek, świat, jabłko, tęcza, dzwonek, kawa, radio, ptak, gruszka, zegarek, lupa, auto, kości, banany, klucz, truskawka, serce. No szkoda, że nie w tej zdrapce. Pióro, korona, gitara, wiśnie, bank, ananas. Ostatnie szanse i mamy winogrono, drzewo, pik, portfel i kota. No, niestety symbolu wygrywającego nie ma.
Ale zobaczymy, co jeszcze jest bonus. Często coś w bonusie, a my mamy. No niestety, ale statek się pokazał. Czyli zdrapka jest pusta. Zaraz się przekonamy. No, ale tutaj raczej ciężko się pomylić, szukając symbolu. No to mamy tak. Giga mamy niestety puste, a w krzyżówce mamy całe 3 złote. Także dziękuję i zapraszam na kolejne filmiki.